Moje kości, kurwa!
Mnie wszystkich! O.
Voldemort, Harry Potter koloryzowane.
Ej!
Jak się cieszę, że płonie, bo... Musi być. A ty kur...
Harry Potter. Ja jestem Draco Malfoy. Pragnę cię. Śmieszy cię to. Ty za to małego masz p... Ja znam wszystkie motywy, motywniki, mogę cię wprowadzić. Ciebie nie. Chcesz? Weź tą łapę z mojej nogi, k***a. Nie, nie.
Cześć! Au!
Pokój!
A! Moje kości, kurwa, to chłopiec, pyty, fy.
Mnie wszystkich!
Co ty mu zrobiłeś? Tutaj też jest dziecko jakieś, co ty odpier...
O.
Musimy chyba coś odkryć jako ten, ten, ten agent.
Dobra. No ty kurwa,
Masz tu potkę, masz tu potkę, chodź tu. Masz, masz, na ziemi leży, debilu, potka. Podnieś tu potkę.
ty mnie musisz podnieść.
Kliknij na nią kół, ja podniosłem jakoś. O, nice. Co to jest? Kamień.
O.
No nie wytrzymam.
No to był misklik. Musimy zbadać sprawę.
Idę, idę. Yeah, kocham taką rozgrywkę. Ty idziesz, a ja... A, kadłubek. Jak pies za tobą <laughs> pies. A co to? Oj, tu jest potka. Mam. Co zrobiłem?
To mamy.
Co? A no, no przecież mnie poku... I znowu muszę potki szukać.
Może komuś... Dobra, zaraz znajdziemy.
A ty żyjesz w taki sposób, a ja <laughs> już nie żyję.
Ja nie żyję.
I ona coś ma w łapie, ty.
Dobra, powaga, powaga teraz.
<laughs>
Pa! Jedź!
Ja wiem. Tu jest kolejny, jakiś różowy. Ten kamień, jakiś trójkąt jest, za pięćdziesiąt ciastek. Co kupiłeś?
A! Zróbmy to od nowa.
No przecież jest, no na piątek. Nie! <laughs> Zostaw mnie. Wow, możemy odbijać! Voldemort, Harry Potter koloryzowane.
Ej!
Leż, kur... Oj! Pff. Dwa dni. Czemu mnie ta atakuje?
To jest ochroniarz chyba, taki strażnik mi się wydaje.
Oj!
Final day.
Gdzie jest stanie, jak przegramy? To było już nie fair, to było poniżej pasa.
O!
<laughs> Dobra, sobie zbieram te ciastka. Mam już ich łącznie dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć. Gdzie jesteś?
Coś leży w ogóle. Karta jakaś pod spodem. Odsuń się.
Oj! Oj! O, skrzynki jakieś.
Yeah. Wow!
O!
Tu wyszliśmy.
I am frog.
Jaki głos.
On jest żabą.
To jest potka jakaś. Fire potion. Rzuć w nich. Jak się cieszę, że płonie, ba. Chyba jej nie chyciło. O, umarło właśnie.
Uważaj, żeby nie trafić.
Nie uważam, spokojnie.
Przecież nie uważasz?
Oj, oj, oj!
O, pewnie zajebałeś. Tak ty uważasz.
Nie chcę coś rzeczy. Ej, komputer! What the f... Switch kamera. Ej, jakiś ten rycerz ma, ten kryształ pokazuje tutaj. Zobacz sobie. Defense potion. Yeah, mam jednego defensa. Tworzyłem piec. Kominek.
O.
Re read. pięć jeden trzy cztery sześć dwa, to jest jakiś kod.
<laughs> Wejdź do środka i spójrz do góry.
Co? <laughs> Aha. What the fuck?
O.
Oj!
Ej!
Niechcący to było rykoszet, nie chciałem tego zrobić. O, jest ten. Wy wywar z tego chcesz? Chyba się źle skończy, wiesz, jak tam wejdziesz.
Aaaa!
O, ale nie bije cię, git.
Udawałem.
No co ty? Deck of cards, patrz.
Oj.
Health potion za pięć w ogóle, ty patrz.
<laughs> Nie. O, bierz.
Ty pa
Przecież się możesz rewajwować przy tych fontannach.
O, sto dwadzieścia pięć, okej. Oj, spadłem. Oj! <laughs> Jest full damage jak coś. Ja myślę, że cały czas nie znaleźliśmy głównego jakiegoś miejsca, co mamy zrobić w ogóle, bo chodzimy i szukamy tylko tego.
To prawda. Znaczy ja tam wpieram ciastka.
<laughs> Ja też teraz.
To jest ten nad tym, nad tymi laserami.
O, gdzie? U tego chłopa?
No, na, na górze, debilu.
No to idź tam. Ej, tam jest kamera z wieżyczką, z tą, z rakietą. Zabierz rakietę i jakoś.
Nie da się.
To ja musiałbym ją r***ać, żebyś tam prze przeżył.
Nie no, pa.
Masz coś zrobić?
Nie.
Musisz chyba przez lasery przejść.
No dobra, mamy jakiś ten? Czekaj. Mamy zrobić inwe Investigate Mystery Door.
No to chodź, znajdziemy te dory. O kur...
Biegnij!
Ja ciekawe, czy mnie też będą bić, jak tylko ty zrobiłeś coś. Oj, oj, oj! Będzie, będzie chyba napisał teraz cały czas. Trzeba będzie go zabić, chyba, wiesz? Co to jest? Tu jest spotka, Marson. Weź czekaj, nie używaj, nie używaj, nie używaj, nie używaj.
Daj go w trapa może, co?
Tak, dawaj, dawaj.
Czekaj.
Czekaj. I teraz może zaraz nie spadnie po prostu, bo ty nie, nie umrzesz, jak teraz spadniesz teraz niżej.
No. Otwórz to, otwórz to. <laughs> Hahaha, zajebał się.
A weź może też tam zleć na dół. A, bo ty już teraz żyjesz. Nie żyłeś, to mogłeś tam zlecieć, byś nie umarł drugi raz. Bo coś tam przecież musi być.
Sprawdź.
A, ty ku...
Jest coś?
Ty szmato jeb...
<laughs>
A rzuć, rzuć mi potkę, jak możesz jakąś.
No właśnie idę do sklepu, kupię. Zaraz przyjdę, jak się nie zgubię. O, tu jest, dobra. Bądź pod, tą, pod tym haczem cały czas.
Jestem cały czas.
O, dobra, czekaj. Jak mogę upuścić potkę?
Prawym rzucasz po prostu ją. Je, o kurwa, odrodził się ten chłop.
Masz?
Was też denerwuje ta cenzura? Mnie też. Ale niestety, YouTube nie lubi takich filmów. I co teraz począć, pewnie zapytacie. Ano ja wychodzę wam naprzeciw i robię wam... Dobrze? Ponieważ zacząłem robić filmy bez cenzury. A jedyne, co wystarczy zrobić, to zostać wspierającym tego kanału, czyli wesprzeć mnie, moją twórczość. W zamian otrzymujecie materiały, które zawierają mocniejsze teksty bądź żarty, które nie trafiły do oryginałów, a do tego możecie usłyszeć Ciesz się konkretną patologią, zostając wspierającym kanału Pokój Wytrzeźwień. Już dziś. Polecam. Serio, polecam. Fall damage decreased. O, mam te drzwi chyba. A te kształty trzeba tu przynosić. O!
Wow!
Co zrobiłeś?
Wy wybuchło.
Co wybuchło? Drzwi?
Nie wiem, wlazłem w minę. Zbugowałem się.
Only green students are allowed in here.
Zbagowałem chyba gierkę ogólnie, wiesz? Bo wszedłem gdzieś, gdzie tylko mogli green studenci wejść. Wydaje mi się, że może nawet gierkę zbagowaliśmy, tak mi się wydaje, skoro nie możemy tego otworzyć.
No,
A, a ja jestem w miejscu, gdzie nie powinienem być w ogóle.
ta gierka wyglądała na taką, którą łatwo zbugować.
O, plus pięć armoru znalazłem.
It's locked. It's locked.
Office key. Jakiś klucz znalazłem do tego, do pokoju na potki. Ej, widzę cię, co ty zrobiłeś? Jak tu przyszedłeś?
Zaskoczyłem z potką w ręce. Tu się da wejść, pa.
Co tam jest?
Kanały jakieś. Ale kanał. <laughs> O!
Oj, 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 ej, ej! Kurwa, palę się!
Dobra, żyjesz, nie panikuj.
O, jest coś.
Co masz?
Health upgraded.
Co ty kurwa robisz?
Zabiłem rycerza właśnie. O! Włożyłem pierwszy kryształ. Wow, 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 wow! Po, po cię. Ej, chłopak ma jakiś klucz. Czego to jest? Czekaj. Kurw!
Żyjesz!
Nie! <laughs>
Tam jest teleport!
It's locked. It's locked.
Potion Office, ale przekupiłem klucz do Potions Office.
Ty, tu jakieś guziki są.
Spróbuję może ten poklikać. A ile masz guzików?
Sześć.
Pierwszy środkowy góra, drugi będzie prawy dół, trzeci prawy góra, czwarty lewy dół, piąty lewy góra i szósty środek dół.
No. No. <gasps> Tajne przejście.
Co tworzyłeś?
Książka to jakaś jest. You got the Flambelio spell. Jeszcze jakieś przejście tajne, czekaj. Podpaliłem się.
<laughs> Ja mam wrażenie, że powinniśmy i tak zestartować dzień, wiesz? Wydaje mi się, że dużo rzeczy pominęliśmy i zbagowaliśmy troszeczkę kurwa rzeczy też.
Też mi się tak wydaje, jest bardzo możliwe.
Ja wydaje mi się, że można tu jakieś potki robić swoje własne. Tego.
Tak da się robić, właśnie robiłem.
Mam ten, mam kwadrat, kolejny kryształ znalazłem. Dobra, włożyłem już dwa kryształy jak coś na sześć. To dalej nie wiem, jak drzwi otworzyć.
Qualify.
To mnie tam rozpalasz.
<laughs> Dziewczynkę jakoś w powietrze. Ej, powrzucaj mi te kryształy z góry.
No właśnie k***a, szukam, ale...
Na pewno ta jedna dziewczynka ma do kupienia na tym stoisku, tam na piętrze albo na parterze. To wiem, bo widziałem. I jeszcze jest ten. Tam gdzieś, na pewno są dwa. Gdzieś widziałem drugi. Nie pamiętam gdzie. Jak był jeszcze ten, pokazywanie całego Hogwartu tego Ala, to jak, pod jakąś gablotą był gdzieś.
No czekaj, czekaj, chodzę na razie po piętrze, nic tu nie było.
Podpaliłem się właśnie.
Kurwa, ty, to jest do kupienia. Purge Mysterious Shape.
Fioletowy, tak? Do kupienia jest.
Taki trójkąt.
Tak, tak. No on jest do kupienia to Muni.
Znaczy stożek, piramida, o, pięćdziesiąt.
Ile kosztuje? Ile mamy?
Ja mam z trzy.
Co ty gadasz? Ile mam pieniędzy?
No ja mam, już ci mówię, cztery mam. Pięć mam. O, jest typiara, ona ma ten kryształ.
Najlepiej.
Tylko ochroniarz przy niej kurwa stoi.
O kurwa. Co się stało? <laughs> Patrz!
Już.
<laughs> Cześć!
O!
I czaisz, za...
Co?
Jakieś zaklęcie w beczkę i mnie wyjął <laughs> przez teksturę chyba.
Pomóż mi.
O, jest potka masz. Już.
Ty.
Rzuciłeś... <laughs> Rzuciłeś pod kółko. Ja ten kupuję w takim razie jeden.
Jaki nam jeszcze brakuje?
Brakuje nam kółka, brakuje nam tego trójkąta, no i kurwa reszty nie pamiętam. Dobra, rzuciłem ten kamień na dół. <laughs> Gdzie te kamienie są, kury?
Ile jeszcze?
Trzech.
Dwóch, bo jeden zrzuciłeś.
No jeden, ale jeszcze kurwa, przecież dwa są tylko tam. Ta dzika ci się zbagowała przecież, którą zrobiłeś z kamieniem.
Coś mi się kurwa wydaje, że...
Więc po prostu ja bym ją na razie olał i najwyżej jak jej nie znajdziemy tego kamienia po prostu, to od nowa jakby zrespimy się i pewnie gdzieś ten kamień będzie leżał. Kurwa, jak mi zbagowało dźwięk, co zrobiłeś? Ja pierdolę.
<laughs> Ja bym się wypił już.
Ale mamy te dobre czary, te na strzała, co zabijają. Ej, tu jest potka, chcesz? <laughs>
Tak, co nie zabijamy się. Ty, czekaj, a jakby ją zhealować?
Dobra, to czekaj, rzucę. Rzuć nią, rzuć nią. Czekaj, muszę ja rzucić może. Czy ty ją skupiłeś pod teksturą?
Nie. Zepsuta. Idź po nową.
Ja pierdolę. Stajesz, stań obok niej, po prostu rzuć w ciebie i w nią od razu.
Gdzie masz kamień?
To nie ona.
To ona. Właśnie ona mówi o artefakcie, kurwa, ale go nie ma.
To jest ta winda cała. Aha!
Co?
Ona zaklęciem otwierasz, kurwa, bramę, debilu. Tam gdzie ci mówiłem, że jest brama zamknięta, ta winda cała.
A, że w to!
Ta, w to, no. Nie!
<laughs>
Zresztą fontannę z dwadzieścia pięć.
Dawid, bo nie ma fontanny.
<laughs>
Ja p***, Dawid! Dawid!
No podpal mnie, po...
Dawid! Dawid!
<laughs> Czekaj. Sześć dni, także nie jest źle. Musimy szukać tego, tego diamenta teraz. Mamy trzy, jeszcze brakuje nam trzech.
Ale nie ma, kurwa, coś zbugowane jest.
Hey, you're not allowed in here.
Prodify. Prodify. Prodify.
Oj, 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 kurwa!
Wszystko w porządku?
Nie napisałem mnie?
Fi.
Spij.
Prodify. Prodify.
No i git.
Pomocy, Dawid!
Co?
Chodź tu.
Jesteś w szafie u mnie.
Wyciągnij mnie.
Ja chciałem wyciągnąć z szafy.
Za nią.
Ale nie mam takiej siły. O, mam jednak. O kurwa, jak ty to zrobiłeś?
Siema. No bo tu jest skrót. Mysterious Shape tego chłopa. To jest bully. To jest... O, super.
Widziałeś, jaki tu ziomek siedzi?
No wiem, widziałem. On go gnębił.
Coś tu jest jeszcze? Charms class. O kurwa, zaklęcie.
Tu nie chyba.
Brakuje nam dwóch kamieni. A ten, ten jest taki safe z laserami? Co to jest? Mam spell room, mam spell room, spell room mam.
O, no dobra, idę.
O, zaklęcie nowe.
Nie używaj tego. Nie używaj Bigify.
Czemu?
Bo zużywa ciasteczka.
Dobra, tu mamy tutaj pierwsze piętro, tak? Na pierwszym piętrze już chyba wszystko znaleźliśmy, tak mi się wydaje, nie? Bo wszędzie byliśmy raczej. To z tymi obrazami, ty, wy, ty, wy.
Nic spadło. Idziemy do windy. Chodź. Patrz, jaki mi dzbany chopa, za!
Okej. <laughs> No i co?
Geronimo, ja wskakuję.
Okej.
Bo ona mi automatycznie potki na życie użyła. I co ja tu coś mam?
Gdzie jesteś?
Na dach.
Ja mam ten kryształ, teraz sobie go włożę.
Tu jest balon. Jest kółka, kulka.
Potrzebny jest taki okrąg. Sześciokąt albo trapez to będzie bardziej.
Dobra, chodź na dziedziniec.
Idę, idę. No gdzie? Jestem na dziedzińcu.
Jestem na dachu.
Widzę. Czekaj!
I mogę i mogę wejść tu na balkon. What the fuck? O kurwa!
<laughs> Musimy potkę na skok sobie wypić jakoś.
Weź mnie podnieś lepiej.
Teleportation potion. O ch**a, tepło mnie gdzieś. Ej, jestem w tym pokoju. Gdzie jestem, ty? O, mam! Okrąg znalazłem. Co daje? Ej, czekaj.
Tam.
Zwężyło mnie.
Ej, kurwa, odwij mnie.
Patrz, możemy być niscy, <laughs> możemy być kurtacy.
Dobra, jest git. Wyjdź na balkon, może wyjść na balkon?
<laughs> Już idę, czekaj. O, właśnie, tam chcesz się dostać.
O kur...
O, dawaj. Nice. <laughs> Ja pier... Nie mogę.
Co?
No patrzę na siebie, co to... Cześć!
Siemanko. To są kanały.
Nice. Nie zmienia to jednak faktu, że dalej nie mamy tego jednego kryształu, który ma ta laska chyba.
Co to za lasery?
Chyba nie mają rakiety, te kamery obstawiam.
Prawda.
<laughs> Tu masz potkę na healtha.
Zajebiście, wyjdziemy z balkonu. To może resecik, ej. Daj quit po prostu i zrób nową grę.
Ale jak nową grę, to nie zapiszę nam przecież.
Nową grę, no co, kurwa, no to wiemy, gdzie jest wszystko praktycznie.
No dobra. Jakoś płynnie działa, zauważyłeś zaraz?
Bo może dlatego, że nie jest instalowane.
Możliwe, tak może być. Ej, ta dzika jest.
No czekaj, najpierw zdobądźmy też inne te.
Czekaj, ile to windę odblokuje może, co od razu? Ja się już spiłem. Oj.
What the f***, spadłem z nieba.
Cześć. Nie wiem, no. Zabiłem go jak coś tego. O kurwa. Jednak go nie zabiłem. Jednak się chłop zrespił, miał obok siebie potkę ogólnie, by the way, nie?
Ty nie, no kształty są włożone, pa.
Tak?
No i kółko zostało, w windzie jest kółko.
Nie! <laughs>
O kurwa!
Co? <laughs> Co się stało?
Nie wiem, winda się zbugowała.
Dobra, git, mam go. Żyjesz?
No.
Masz włóż.
Tak się kręci, dobra.
<laughs> Nice. O, kaczka. Pa.
<laughs> O! Udało nam się.
Yeah! Aha.
To jest kur- tyle?
To jest tyle chyba.
Jedna misja? Za dwadzieścia złotych? Za dużo.
Śmieszno, taka śmieszno, no. Jakbyś miał ocenić?
Puszczania.
<laughs>
Cóż to za magiczny czar? One man, one jar.